Na co dzień jestem spokojnym człowiekiem, e, raczej nikomu e, nie jestem w stanie gdzieś tam zrobić krzywdy. No ale jak już wchodzę na boisku, czuję tą adrenalinę, czuję moc e, gry, to już nie ma litości, ładuję wózk, ładuję w przeciwnika ile tylko mam mocy w rękach. Robię wszystko, żeby po prostu wybić przeciwnika z rytmu, zabrać mu tą piłkę, zmusić go do zrobienia błędu, zmusić go do mojego kontaktu, żeby zrobił faul na mnie. Dzięki temu robimy sobie przewagę, tak? Dlaczego rugby? Rugby no, tylko i wyłącznie chyba dlatego, że jest mocna adrenalina, są uderzenia, jest tempo gry, jak widać szybkość jest niesamowita na boisku. No, lubię tą adrenalinę, kocham to. Na boisku jesteśmy wrogami, walczymy z sobą zawzięcie, ale potem po meczu po prostu kończymy sobie przybijając piątkę tak zwaną. No i śmiejemy się z tego, co się dzieje na boisku, tak? Z jakichś wywrotek, jakichś takich spektakularnych wywrotek, akcji. No i jest wesoło, tak?
Rugby na wózkach to niebezpieczny sport?
Wydaje mi się, że nie. Jesteśmy mocno pozapinani w tych wózkach. E, także jak dla mnie jesteśmy w stu procentach bezpieczni.
Kontuzje w rugby na wózkach to jest częsta sprawa, to się często zdarza.
Tak, kontuzje się, e, kontuzje się zdarzają. Przeważnie e, kontuzje, jakie możemy doznać, to jest uraz barku, bo barki bardzo mocno pracują, e, nadgarstki. E, zdarza się gdzieś, że ktoś zostawi palec, e, jest złamanie palca. E, takie podstawowe, e, gdzieś przy uderzeniach, przy, przy upadkach, tak?
Dziewczyna nie wkurza się, jak wracasz do domu taki poobijany?
Czasami mi marudzi, ale, ale to potem e, obracamy w żarty i po prostu zawsze mówię walcz dziku i jedziemy do przodu, nie?
Obecnie jesteśmy, można powiedzieć, w ścisłej dziesiątce światowej. Wróciliśmy tyle co w ubiegłym roku z Australii, z Mistrzostw Świata, które odbywały się w Sydney. Tam zajęliśmy dziewiąte miejsce na dwanaście drużyn, więc pokazuje to, w którym, w którym miejscu obecnie jesteśmy. Jest to już profesjonalny wymiar i e, treningi odbywają się w oparciu o zgrupowania kadry narodowej, które są prowadzone w cyklu miesięcznym.
Pomimo tego praca własna w klubie, w klubach Ligi Polskiej. Dodatkowo oczywiście praca indywidualna, czy to z trenerami personalnymi, czy to pod okiem jakichś pre-, profesjonalnych studiów przygotowania motorycznego, plus jakaś indywidualna faktycznie praca, dbałość nad, nad rehabilitacją, nad fizjoterapią, w pełni profesjonalny wymiar jak w sporcie pełnosprawnych.
Czy, <laughs> czy rugby to najbardziej kontaktowy, najbardziej niebezpieczny sport, jaki uprawiają, no kulawi, mogę powiedzieć kulawi, bo sami tak o sobie mówicie.
Potocznie, potocznie jak najbardziej nie jest to e, jakieś faux pas, używając takiego sformułowania, bo w naszym świecie często to ono się pojawia. Tak, na pewno jest to jeden z najbardziej, jeśli nie najbardziej kontaktowych sportów osób z niepełnosprawnościami. Bardzo dużo zderzeń, wywrotek, otarć rąk, dłoni. Czasem nawet pojawia się krew, jakieś, jakieś poważniejsze kontuzje, więc, więc jak najbardziej można powiedzieć, że ekstremalny sport.